Umarłeś, bracie. Śmierć. Numer 36. W końcu musiałem pozbyć się potwora gnębiącego wysoką ścianę Aluvanii. Poprzednio mi się to nie udało. Tę sprawę musiał załatwić wampir. Dlatego przyszedłem tutaj ciałem jednego z mieszkańców tej ziemi. Parłem dalej swym jestestwem przez Aluvanię, chcąc wyjść z miasta. Tym razem załatwię sprawę ze stworem.
Rzekłem tylko przelotem.
Ujrzałem w końcu
Strażniczki żywych, córki królowej Wadas, władczyni Alubanii.
mieszkańców Aluvanii. Ujrzałem w końcu wiele odmian choroby zwącej się wampiryzmem, która toczy się w tej krainie. Najwyżej postawionymi osobnikami było oczywiście Nosferatu, wywodzące się w prostej linii od pierwszego wampira stworzonego na świecie. Cechowały się głównie białymi włosami oraz ogólnym pojęciem albinizmu. Na przykład posiadały również potęgę nie z tego Nibiru. Na ten przykład Kares von Argonar. Następni w kolejce są dzieci Nosferatu, przemienieni przez nich. Prawie niczym nie różnią się od ludzi lub innych istot zamieszkujących Nibiru. Z wyjątkiem subtelnych zmian kosmetycznych, a tutaj czerwone oczy, a tu kły. I na końcu tak zwane flety, czyli wampiry, których najbardziej dotknęła mutacja i żądza krwi. Wyglądają niemalże jak potwory. Wychodziłem już z miasta, mijając tylko dzielnicę Lykanów. Były to wilkołaki, tylko z tym wyjątkiem, że nie zostały stworzone ani przez klątwę, ani przez eksperyment. Zostały już zrodzone wilkołakami. Byłem już z miasta. I po prostu przebiłem się siłą przez wysoką ścianę Aluvanii prosto do stwora, którego wówczas nie udało mi się zgładzić.
Tak jak sądziłem. Nie było to żartem. I co teraz? Misja pokojowa między Alubanią a Czarnym Piewcą jest wykonana. Co dalej? Czuję to. Czuję to, co wampiry. Te wszystkie ciała, które zabiłem. Ten słodki zapach. Pulsujące, ciepłe żyły i krew w nich płynąca. Idę na kontynent. Muszę wyjść z tego ciała. Tak. Zginąłem po raz 36.